Jest szansa wyruchać szympansa. No. No nie wiem, zobaczymy, może tak. Może tak, może nie. O. No i tu Dark Gifta wyciągam, nie? Sobie poogrywam te deczki. Ten mi się podoba. Podoba mi się ten deczek. Corpsicle. Czy ja mam jakiegoś playa fajnego? Driada. Zagram tak na razie. Siema. Cześć, czy on puści jakiegoś spela, czy nie? Chyba nie. Chyba nie. Tak zrobimy. Oho. Kryształowy. O, widzisz. Co, tapować najpierw? Nie dać mu tego zabić? W sumie nie mam jak tego zabić teraz. trzy damage'a, trzy damage'a.
I must decide.
Jak tapnę, będę miał dziewięć. Później dalej dziewięć, bo z tego odkrywam i będę miał dziesięć w next. Raptor. No, zagram jakąś legendarkę, odkryję z Dark Giftem. Zobaczymy. Bobo. To fajne do clearów będzie, bo to na Wind Fury. Dobra. Będę mógł uderzyć dwa razy na rushu. Plus już będę miał jedną z ważnych części komba. O, takie trade'y. Proszę, proszę.
Dziubnę sobie życie już w tej turze. Okej. Czekaj, to się pojawi i zginie, nice. No chociaż tyle wyciągnięte, nie? Kurde, tylko na takie deki będę grał, które będą bardzo dużo życia sobie robić. Trochę lipa. Trochę lipa, ten metod chyba grał na zupełnie innej mecie. Trochę Lipson. Tak to ja się przepalam. Więc zacznijmy od jakichś kart, które mnie nie zapchają. Kopia, dobra, to mi się cofnie, to się nie przepalę. W sumie osiem, daje mi dwie karty, siedem, dziewięć. Rzucam tą, mam siedem, dostaję dwie, mam dziewięć. I z top decku dostaję kartę. Doomguard, Reborn. Kopia. Wezmę Doomguarda na Rebornie, no.
Go on, take a bite.
Protosmak. Ogniki? Jakie ogniki? To chyba Imbiu. Protosmak nie gra takimi rzeczami. Tylko ja nie wiem, kto tym gra, nie? To ciekawa sprawa. Szarża? Jest szarża. Jedynka z szarżą. Grubo, grubo. Wszystko po taniości. Doomsayer. Dobierz karty. No dobierz karty, no. Nie przepali się, dobrze pomyślał. Doomguardy na Rebornie. Ej, to teoretycznie jak je rzucę na board...
I grow weary.
Szarża to... Ile ja mam damage'a? siedemnaście? Full Reborn? Czekaj, czy to jest lethal?
dziesięć, dwadzieścia i zabicie. Wiesz, jest szarża i ten? Szarża, Wind Fury, dobra. Patrzę, jaki ten. Jaki O P. Bo jak ma Reborn, nie? To mogę go sobie zabić. Jak ma Dark Gift z Reborna, to zostają mu wszystkie buffy, czyli znowu szarża, Wind Fury i wszystko, nie? Cheaty? <laughs> Nie, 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 to Wallow.